Dzień dobry Państwu. Nazywam się Mieczysław Jakowszczenko. Jestem prezesem Ochotniczej Straży Pożarnej w Miłomłynie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, czyli przez okres dwudziestu pięciu lat. Z kolejnymi sześcioma zarządami jednostki wspólnie kierujemy pracą, organizacją i działaniami naszej O S P. Jednostka nasza liczy pięćdziesięciu członków. Są w jednostce również panie. Jest również młodzieżowa drużyna pożarnicza, liczy piętnaście osób. Do działań ratowniczo-gaśniczych z członków naszej jednostki jest przygotowanych trzydziestu pięciu ratowników, którzy po zdobyciu odpowiednich przeszkoleń są gotowi i sprawni do wszelkiego rodzaju działań ratowniczych i innych zagrożeń, które mają miejsce na terenie naszej gminy i terenie powiatu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku oddana została do użytku ta strażnica, w której jesteśmy. Działamy tutaj wspólnie z Domem Kultury. W dziewięćdziesiątym drugim roku jednostka nasza otrzymała sztandar, który jest w tej chwili oznaczony również złotym znakiem związku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku został utworzony Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy. Został utworzony przez zespół oficerów Państwowej Straży Pożarnej Komendy Głównej. Został wprowadzony pierwszego stycznia, a nasza jednostka została wchłonięta w ten system w maju dziewięćdziesiątego piątego roku. Będzie to w przyszłym roku trzydzieści lat działalności w tym systemie. Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy to jest szereg przedsięwzięć organizacyjnych, sprzętowych, finansowych i różnego rodzaju innych działań, które mają na celu zapobieganie wszelkiego rodzaju zagrożeń na terenie gminy, powiatu i województwa.
Do tego systemu zostaliśmy włączeni, myślę, że dlatego, że nasza jednostka, druhowie jednostki osiągali bardzo dobre wyniki, była jednostką bardzo mobilną, sprawną w działaniu i dlatego zostaliśmy jakby nagrodzeni. To oczywiście powoduje, że druhowie musieli przejść szereg różnego rodzaju szkoleń. Są druhowie, którzy udzielają pomocy przed przybyciem karetek pogotowia, bo mają bliżej, są bardziej mobilni i szybsi w działaniu. W tej chwili jesteśmy, myślę, jednostką dobrze albo bardzo dobrze wyposażoną. Posiadamy na stanie trzy samochody, ciężki, średni, lekki. Posiadamy łódź hybrydową, posiadamy kład do bardziej sprawnego penetrowania terenu. Posiadamy również przyczepkę specjalistyczną. Sprzęt oczywiście w, w działaniach ciągle się zużywa, trzeba go uzupełniać. Za tym idą oczywiście potrzeby finansowe. Wszelkiego rodzaju dotacje, którymi nasza jednostka jest wspomagana. Składamy wnioski, aby pozyskiwać nowe środki. Ostatnio otrzymaliśmy z Orlenu kwotę pięćdziesięciu tysięcy. Myślę, że ona doposaży nas w nowoczesny i nowy sprzęt. Wszystkie te pojazdy, które obecnie posiadamy, są jakby zasługą działań sponsorów, którym oczywiście dziękujemy bardzo. Są zasługą działania poprzedniego burmistrza Stanisława Siwkowskiego, który był bardzo zaangażowany w doposażanie jednostek, nie tylko naszej, ale i jednostek gminy. I dzięki jego staraniom przy każdej możliwej okazji próbował ze skutkiem pozytywnym załatwiać nam nowy, nowy sprzęt. Chciałbym w tym miejscu za to, za te jego działania bardzo mu podziękować. Jesteśmy obecnie w sali tradycji naszej jednostki, gdzie dysponowane są nasze, że tak powiem, skarby. Zaczniemy od sztandaru, o którym poprzednio wspomniałem, który został nadany. Jest sztandar starej jednostki.
która kiedyś działała na terenie gminy. Mamy również proporzec Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej nadany w dwa tysiące dziewiętnastym roku, z tego co pamiętam. Szereg dyplomów, które osiągaliśmy przede wszystkim w zawodach sportowo-pożarniczych. A z drugiej strony mamy bardzo dużo pucharów zdobywanych przez drużyny młodzieżowe i druhów starszych O S P na różnego rodzaju zawodach gminnych, powiatowych, rejonowych, wojewódzkich i krajowych. Jeden z pucharów, puchar zdobyty za drugie miejsce w zawodach krajowych w Częstochowie. Dziękuję bardzo.